Był taki plan, ale
Szósta kolejka Ligi Fanów, ze mną dyrektor sportowy Placki na Cycki, Jakub Sojka.
Menadżer, no.
Dzień dobry.
Jeszcze raz.
Kuba, no to na początku zapytam o to spotkanie dzisiaj z Saints. To taki wyrównany pojedynek, twardy, no ale dla was zwycięski, no i kolejne 3 punkty na waszym koncie.
Czy ja wiem, czy wyrównany, według mnie byliśmy ten mecz lepsi, nie? Oni co strzelili, to wpadało. Piro parę razy tam nas wybronił. I tyle.
Powiedz mi, jak wam tutaj się jako drużynie gra, no bo dwa remisy, na razie jeszcze nie zaznaliście smaku porażki, jesteście w czubie tabeli. Jak to wygląda u was w drużynie? Chętnie tutaj przychodzą ludzie na Ligę Fanów?
Chętnie, wiesz, założyliśmy tą drużynę ze względu, mamy liczną kadrę, nie chcieliśmy zakładać rezerw, stwierdziliśmy, że zapiszemy się tu, a okazało się, że tu jest jeszcze lepiej niż na Playarenie, nie? Tylko szkoda, że nie wszystko pod balonem, ale...
No, czy myśleliście już o zimowej edycji, która będzie tutaj właśnie tylko pod balonem?
Coś tam zarzuciłem temat, ale musimy jeszcze to przemyśleć, nie?
Okej, powiedz, kto zasługuje twoim zdaniem na jakieś specjalne wyróżnienie w zespole, no bo macie taką, no na te mecze nie są mimo wszystko łatwe.
Nie chcę o nikim mówić, bo wiesz, jak to jest, mam tyle indywidualności, że któryś się obrazi, nie?
Gwiazd.
Ale nie, no na pewno Adrian Olszewski jest jednym z takich wiodących postaci u nas.
No i tutaj jakby po tych 6 kolejkach już wiecie, jaki jest przekrój drużyn, jaki jest ten poziom sportowy. Cel to zwycięstwo w lidze?
No pewnie, że tak. Mamy teraz tyle samo punktów co Fortuna i walczymy.
Dobrze, to życzę wam wszystkiego dobrego. Dzięki. Jasne.
Dzięki.